Piosenka turystyczna, poetycka czy żeglarska to znaki festiwalu TerePaczków, który powrócił na kulturalną mapę po kilku latach przerwy. Sama historia przeglądu sięga daleko wstecz, jeszcze do czasów P R L. Jednak teraz festiwal wrócił po siedmioletniej przerwie, dzięki grupie entuzjastów, którzy uczestniczyli we wcześniejszych edycjach. Również i samo miasto ma bogate historie związane z wędrowaniem, zwiedzaniem czy biwakowaniem. Podczas pierwszego dnia przeglądu w Paczkowskim Muzeum Gazownictwa odbył się wyjątkowy koncert liryczny, który trwał niemalże do godziny dwudziestej czwartej i szczelnie wypełnił salę. Drugiego dnia podczas przeglądu młodych talentów, kiedy wydawało się, że sala Ośrodka Kultury będzie świecić pustkami, na miejsce dotarły niezliczone rzesze harcerzy i miłośników piosenki poetyckiej oraz turystycznej. Jak podkreślali uczestnicy i organizatorzy, takie imprezy to świetna okazja do spotkań, zwłaszcza w dobie komunikatorów internetowych, które coraz częściej zastępują nam prawdziwą rozmowę i spotkania. Sukces tegorocznej edycji jasno wskazuje, iż za rok miłośnicy tego typu muzyki ponownie spotkają się w Paczkowie.
Podejdź bliżej. Więc podeszłam jak skruszony obywatel do przedstawiciela władzy. Podejdź bliżej. Już wiedziałam, że ucieczka błyskawiczna tu niczemu nie zaradzi, więc podeszłam i słuchałam.